Świadomy walki. Wiecie, czytam taką książkę Boży Generałowie, pastor Emanuel mi pożyczył. Wiecie, kiedy ją czytałem, już prawie 100 stron przeczytałem i czytam ją, czytam i nagle pali o tym, że toczy się walka. Walka o nasze zbawienie, o nasze życie, o życie naszych bliskich. Apostoł Paweł w liście do Efezjan, przeczytam tylko jeden wers i później chciałem go rozwinąć. To jest 6 rozdział. Krwią, lecz z nadziemskimi władzami. Jeśli służysz Bogu, to musisz wiedzieć, że będziesz atakowany, tym bardziej, kiedy jesteś na świeczniku, kiedy przystajesz do Jezusa. W swoim ciele walkę duchową o to, aby nie być posłusznym Bożemu Słowu. On toczył walkę wewnątrz i on dostrzegł tą walkę, że w jego ciele toczy się jakaś walka duchowa między tym, aby nie przestrzegać Bożego Słowa. I on dostrzegł to nawet w swoim ciele. Wiecie, kiedy chodzisz w Duchu Świętym, to będziesz dostrzegał tej walki duchowej. Musisz wiedzieć, bracie i siostro, że jesteś na celowniku szatana, jeśli postanowiłeś iść za Jezusem. Jeśli postanowiliście iść za Jezusem i służyć Jezusowi, to jesteś na celowniku nieprzyjaciela. Wybaczcie, że mówię o nim dzisiaj, ale wierzę, że na nas jako Kościół, abyśmy byli czujni. Kompromis z grzechem, to nigdy nie będziesz dostrzegał walki duchowej. Jeśli ulegasz grzechowi, toczy o twoje życie wieczne, toczy się o twoją rodzinę. Pamiętacie, Pan Jezus powiedział takie bardzo ważne słowa. Złodziej przyszedł po to, by zarzynać, mówi to w Ewangelii Jana. Wiecie, diabeł nie robi nic po to, żeby cię zabijać, niszczyć, wytracać. On nie robi niczego innego. Wiecie, wielu wierzących, przepraszam, że to powiem, myśli, że diabeł poszedł na wakacje. Diabeł nie poszedł na wakacje. On nie śpi, on po to przyszedł. Pan Jezus wyraźnie powiedział, jaki ma cel nieprzyjaciel, jeśli chodzi o jego Kościół. On przyszedł po to, żeby zabijać Boże. I jest to napisane, 6 rozdział od 10 wiersza, już tego nie będę czytał, znacie to. Jest tam napisane o chrześcijańskiej zbroi. Pamiętam czas, kiedy modliliśmy się takim bratem, no z braciem około 14 lat temu. I tak modliliśmy się, taki brat miał wizję, widział nie świecznik, tylko, jak to się mówi po polsku? Na cmentarz się zapala, przepraszam. Znicze, no, znicze widział. I były to takie dwa znicze i padał deszcz. Jeden znicz był zakryty i ten drugi cały czas płonął, a drugi gasł, kiedy padał deszcz. I wiecie, nie mieliśmy zrozumienia tej wizji, kiedy modliliśmy się, ale kiedy poszedłem do domu na drugi dzień, czułem, jak Duch Święty daje mi zrozumienie, co oznacza. Chodziło o zbroję Bożą. Zadzwoniłem do tego brata, powiedziałem, bracie, Pan mi dał zrozumienie poprzez Słowo Boże, co oznacza ta wizja, że mamy wziąć na siebie zbroję Bożą. Od razu Pan dał mi to zrozumienie. Wiecie, to, co mnie przyciągnęło tutaj w tym słowie, to wiersz 11. Zwróćcie uwagę, 6 rozdział Efezjan, 11 wiersz. Jest napisany tak: abyśmy mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi. Co to dla was znaczy, bracia i siostry?
Czy widzicie to? Mamy wziąć na siebie zbroję Bożą, abyśmy mogli ostać się przed czym? Przed zasadzkami diabelskimi. To znaczy, że jeśli Słowo Boże mówi, że mogli ostać się przed zasadzkami, to znaczy, że diabeł ciągle planuje jakąś zasadzkę na twoje i na moje życie. Abyśmy mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi. To znaczy, że on ciągle planuje. Dlatego musimy być czujni i świadomi duchowej walki. Nie możesz być nieświadomy, musisz być świadomy. Kiedy śledzimy życie Pana Jezusa, to widzimy, że już od początku diabeł chciał zabić Pana Jezusa. Pamiętacie? Józef musiał uciekać, bo Herod chciał go zabić. Już od małego widzimy, że diabeł ciągle polował. Polował na Pana Jezusa i on także będzie polował dla nas, na Kościół Pana Jezusa. Wiecie, czego dzisiaj diabeł używa? Czego używa nieprzyjaciel? On używa zniechęcenia, wstydu, kłamstwa. Wiecie, on będzie chciał zasiewać niezgodę między braćmi i siostrami. To robi nieprzyjaciel. On będzie zasiewał wątpliwość w Słowo Boże, kiedy będziesz przechodził doświadczenia i próby. On to robi. On to robi w moim życiu i wierzę, że także w waszym życiu będzie to robił. Wiecie, on przychodzi do naszego życia i zasiewa kłamstwa na temat Boga, kiedy przechodzisz doświadczenie. Dlatego musimy ufać Bożemu Słowu. Przez swoje kłamstwa będzie pokazywał Boga z innej strony. Wiecie dlaczego? Ponieważ grzech oznacza w słowniku biblijnym chybić cel. I zawsze grzech pokazuje Boga z innej strony. Więc on będzie zasiewał w nas kłamstwo. Możemy to zobaczyć już, bracia i siostry, w ogrodzie Eden. Kiedy wczoraj pastor Mike mówił o tym, co mówi diabeł, to zostałem poruszony, bo widziałem, jak Bóg jakby potwierdza to słowo, które dzisiaj mam mówić. Pamiętacie, co powiedział nieprzyjaciel do Ewy? Czy rzeczywiście Bóg powiedział? Trzeba by na pewno. Ale jeszcze jedno słowo powiedział i nie wiem, czy zauważyliście to. Zauważyliście, co jeszcze powiedział? Ale Bóg wie. Dzisiaj w kręgach chrześcijańskich zauważam to i zauważyłem to, bo mi Bóg otworzył oczy. Nie potępiam dzisiaj Kościoła, ale zauważyłem to, że w kręgach chrześcijańskich jest takie słowo, ale Bóg wie. I to jest od nieprzyjaciela. Pamiętacie? On powiedział nieprzyjaciel do Ewy, ale Bóg wie. Przecież Bóg wie. Wiecie? I wielu wierzących mówi tak, przecież Bóg wie, byłem głodny, musiałem ukraść, tak? Przecież Bóg wie. Przecież Bóg wie. No musiałem coś zrobić, no Bóg wie, tak? Musiałem ukraść, musiałem coś zrobić, bo przecież Bóg wie. Często, wiecie, przyjmujemy takie kłamstwa diabelskie i próbujemy się usprawiedliwić przed Bogiem. Panie, przecież wiedziałeś, że ja musiałem ukraść. Ja słyszałem od wielu ludzi w kręgach chrześcijańskich, przecież Bóg wie, że musiałem to zrobić, bo moje dzieci były głodne.
To nie jest wytłumaczenie. Wiecie, Bóg nie pójdzie z nami na kompromis. Nie dajmy się złapać na takie kłamstwo diabelskie, gdzie diabeł mówi, przecież Bóg wie, że ty potrzebowałeś tego. Wiecie, Bóg nie pójdzie z nami na kompromis, bracia i siostry. On dał nam swoją wolę, On dał nam swoje słowo i On nie pójdzie z nami na kompromis, dlatego że my mamy jakiś problem i musimy tłumaczyć się, przecież Bóg wie i widzi. To tak nie działa, bracia i siostry. Diabeł. Gorszyć. Ale jeśli nie będziesz interesował się swoją żoną, zainteresuje się diabeł. Jeśli żoną nie będziesz interesował się mężem, interesowała się mężem, zainteresuje się. Jeśli nie będziesz interesować się swoimi dziećmi, odpowiedź na wszystko. Ja tak miałem. Nie wiem, czy wy, ale ja tak miałem. Nagle osoba się trafiła, gdzie wszystko było okej. Mówię, co jest, nawet moja żona nie jest taka. Wiecie, diabeł zawsze podrzuci nam takie haczyki. I to robi nieprzyjaciel, bracia i siostry. Bóg otworzy mi oczy na pewne sytuacje. Dlatego jest ważne, byś, bracie, jako głowa rodziny, i także to dotyczy sióstr, abyś budował mur wokół swojej rodziny. Buduj mur modlitwy wokół swoich dzieci, wokół swojego męża, wokół swojej żony. Bardzo podoba mi się postawa Patrycji, kiedy ona się modli o Wojtka. Przychodzi na modlitwę i mówi, módlcie się o Wojtka, módlcie się o nas. To jest właściwa postawa. Amen? Zacznij traktować męża, żonę, przepraszam, że to powiem, jak mówi Słowo Boże. Zacznij traktować swoje dzieci tak, jak mówi Boże Słowo, aby diabeł nie miał do ciebie dostępu. I Słowo Boże wyraźnie mówi, jak mamy traktować nasze żony, jak mamy traktować naszych mężów. Inaczej nie możemy postępować, bo jeśli będziemy inaczej postępować, to diabeł rozbije ten związek, diabeł rozbije tą rodzinę. Wiecie, za każdym razem, kiedy ja nie mogę zrozumieć moją żonę, to przychodzę do Bożego Słowa i mówię i czytam, miłujcie żonę, jak Chrystus umiłował Kościół. I wtedy jest mi łatwiej przebaczyć, łatwiej jest mi kochać i przebaczyć. Nie dajmy sobie wmówić, że diabła nie ma, bo on tego chce, abyśmy stracili czujność. Przygotowani do walki i obrony. Wiecie, niektórzy mówią sami. To jest prawda, ale nie ma zwycięstwa bez walki. Dopóki jesteśmy w ciele, będziemy doświadczać duchowej walki, będziemy doświadczać ataku od przeciwnika. Wiecie, słyszałem takie świadectwo takiej siostry, poszła do pastora i zapytała się go, pastorze, czy możesz coś zrobić, bo mam ciągle problemy, doświadczenia, próby przychodzą na moje życie. Czy możesz coś zrobić z tym? Wiecie, on wziął ją do samochodu, wiecie, gdzie pojechał? Na cmentarz.
Pojechał na cmentarz. Mówi, tutaj się kończą wszelkie problemy, doświadczenia i pokusy. Dopóki żyjemy, bracia i siostry, to będziemy przechodzić próby, doświadczenia, pokusy, bo to jest częścią naszego życia. Nie możemy prosić Boga, Panie, zabierz to i próby, bo to jest częścią naszego życia. Proś Boga, aby Pan dał Ci łaskę i utwierdził Cię, dał Ci więcej wiary, pokoju, byś mógł, braci i siostry, przez to przejść. Nie go, bo wszelkie próby, doświadczenia kończą się tam na cmentarzu. Ta walka toczy się o Twoje serce, myśli, oczy i język. Wiecie, ja kiedyś już mówiłem o tym Emanuelowi, słuchałem takiego kazania i pewien człowiek powiedział, abyśmy wzięli mentalność wojny, a nie mentalność twierdzy. Mentalność wojny. Wiecie, jest w tym dużo prawdy, ponieważ wielu wierzących, kiedy ma jakieś doświadczenia, izoluje się. Zauważyliście to? Izoluje się i nie wiem, dlaczego to robią, ale no, ja też tak mam czasami. Izolujemy się od ludzi wierzących i to jest plan nieprzyjaciela, bracia i siostry. To jest mentalność twierdzy, to nie jest mentalność wojny, to jest mentalność twierdzy, kiedy się izolujemy od innych ludzi, kiedy mamy doświadczenie. Zwróćcie uwagę, że kiedy lew czy tygrys atakuje stado, to nigdy nie atakuje stada, tylko pojedyncze zwierzęta, tak? Ja często oglądam to, bo wiecie, Boże Słowo mówi, Pan Jezus zawsze mówi, leniwcze, idź do mrówki, przypatrz się mrówce, tak? On mówi, bądźcie przebiegli jak węże, niewinni jak gołębie. Kiedy patrzę na zwierzęta, to też się uczę, ponieważ to są stworzenia Boże, tak? I Bóg nas uczy przez to. I zwróćcie uwagę, że lew czy tygrys, on nigdy nie atakuje, kiedy stado, bo się boi. On zawsze atakuje pojedyncze zwierzęta. I on to robi, bracia i siostry, kiedy my się izolujemy. I on tego chce, byś się izolował, kiedy masz problem i doświadczenia, nie izoluj się od Kościoła, ale bądź z Kościołem. Wiecie, kiedy mamy mentalność wojny, to nigdy nie będziemy się oddalać od Kościoła walki, bo kiedy mamy świadomość duchowej walki, wtedy jesteśmy czujni i nie damy się powieść. Atakuje tego świata, ponieważ ten świat ma skierowane oczy na Kościół Jezusa. Jego oczy nie są skierowane na świat, ponieważ ten świat do niego należy. Jego oczy są skierowane na was, bracia i siostry. Wiecie, dlaczego on to robi? Ponieważ on nienawidzi Boga i on jest zazdrosny o to, że Bóg nas kocha. Wiecie, ja słuchałem kazania, pewna kobieta mówiła, że demony dziwią się, dlaczego Bóg tak kocha człowieka, skoro człowiek sprzeciwił mu się. Wiecie, zawoła takie upadłe stworzenie jak my. Nie mogą tego zrozumieć.
Wiecie, kiedy on się chrzcił, mówił świadectwo, to on powiedział takie słowa. Wiecie, on fajnie mówił świadectwo, było wszystko dobrze, ale nagle powiedział takie słowo, które, wiecie, pomyślałem sobie, musisz mieć, bracie, pokorę, bo upadniesz bardzo szybko. Wiecie, co on powiedział? Rozprawię się z nieprzyjacielem. Ja zrobię z nim porządek. Wiecie, taki smutek poczułem w sercu. Wiecie, co pomyślałem sobie? Bracie, bez Jezusa diabeł cię rozszarpie. Bez Jezusa jesteś słaby. To, co Bóg od ciebie oczekuje, to abyś miał świadomość duchowej walki, był posłuszny Bogu. Nic więcej. Nie próbuj walczyć z diabłem, ponieważ to nie jest twoja walka, to nie jest twoje zwycięstwo. My jesteśmy wmieszani w tą walkę, dlatego że w momencie, kiedy przychodzimy do Pana Jezusa, to jesteśmy wmieszani w tą walkę, chociaż to nie jest nasza walka. To nie jest nasza walka. Wiecie, tak myślałem sobie, dlaczego Pan Jezus umarł na krzyżu Golgoty? Czy On umarł na krzyżu Golgoty, aby miał władzę nad diabłem? Myślę, że nie. Czytamy w Bożym Słowie, że Pan Jezus, kiedy szedł, demony były mu podległe. Bały się go, uciekały, krzyczały. Wiecie, On umarł na krzyżu Golgoty, bracia i siostry, abyś ty i ja miał zwycięstwo w Jego imieniu. On nie musiał pokonywać diabła, on nie musiał udowadniać nikomu, że on jest silniejszy od przeciwnika, bo on zawsze był zwycięzcą, on nigdy nie przegrał. Tak mówi Boże Słowo. Ale on umarł na krzyżu, abyś ty, bracie i siostry, miał zwycięstwo w Jego imieniu. Dlatego ważne jest, abyśmy wiedzieli, jak walczyć, ponieważ bardzo ważne jest, abyśmy byli Bogu posłuszni. To, co Bóg do nas mówi, to nas chce uchronić. On zna każdy plan, powiem, w kręgach chrześcijańskich, to, co to chce podzielić Kościół. Chce podzielić Kościół. Wiecie dlaczego? Bo podzielony Kościół jest słaby. Podzielony Kościół jest słaby. Wiecie, czy używa szyderców? Chciałbym to, co ja zauważyłem, bracia, nie chcę dzisiaj nikogo potępiać, absolutnie, ale to, co ja zauważam, to, co Bóg mi pokazuje dzisiaj, bracia i siostry, to to, że nieprzyjaciel używa szyderców. Wiecie, diabeł będzie używał szyderców, aby podzielić Kościół, ponieważ podzielony Kościół jest słaby. Według swoich bezbożnych pożądliwości. To są ci, którzy wywołują rozłamy. Widzicie to? Zmysłowi nie mający ducha. Ale wy, umiłowani, budujcie siebie sami w oparciu o najświętszą wiarę waszą. Módlcie się. To jest niesamowite. To, co nieprzyjaciel robi w dniach ostatecznych, to on używa szyderców. Dlaczego on to robi? Kiedy szydercy się uda podzielić Kościół, to łatwiej mu jest wpajać w tobie kłamstwo, kłamstwo. Przez kłamstwo otwieramy drzwi nieprzyjacielowi. Nieprzyjaciel przychodzi i zasiewa kłamstwo. Wiecie, taką osobą jest bardzo łatwo. Czego używa nieprzyjaciel, bracia i siostry? Czego on używa? Kiedy on chce podzielić Kościół. Przecież on nie powie, nie idź tam do kościoła. On będzie używał czego? Czego on używał, kiedy kusił Pana Jezusa? Pamiętacie? Słowa Bożego. Co on powiedział do...
Tak. Wiesz, nieprzyjaciel byś czytał Słowo Boże ze zrozumieniem. Apostoł Paweł w drugim liście, w trzecim rozdziale, w 16 wierszu mówi, że Słowo Boże jest do wykrywania błędów, do poprawy. Dlatego ważne jest, byś wołał do Pana: Panie, otwórz moje uszy duchowe, moje oczy, bym widział, by diabeł nie zwiódł mnie, by nie zasiał wątpliwość, jeśli chodzi o Twoje Słowo. Chciałbym Was, bracia i siostry, zachęcić tym słowem, abyśmy byli świadomi duchowej walki, ponieważ kiedy jesteśmy świadomi przeciwności, jest to niemożliwe. Chrześcijanie, jako wierzący ludzie, musimy mieć i ta dyscyplina to jest post, modlitwa, regularne czytanie Słowa Bożego. Pamiętacie historię apostołów, którzy chcieli wyganiać demona? Co powiedział Pan Jezus do nich? Nie mogli wygonić. Boga. Dyscyplina chrześcijańska. Jeśli chcemy odnosić zwycięstwo nad okolicznościami, nie możemy zaniedbywać komory modlitwy. Jest to bardzo ważne. Ponieważ Twoja modlitwa, posłuchajcie to, zmienia okoliczność i pozwala Bogu działać. Poprzez Twoją modlitwę przynosisz niebo tutaj na to miejsce. Bardzo ważne jest, byśmy nie zaniedbywali komory modlitwy. To, co diabeł dzisiaj robi, zauważyłem w kręgach chrześcijańskich, to nas oddala od tej komory modlitwy, ponieważ tam jest nasze zwycięstwo. Tam jest nasze zwycięstwo. Nie oczekuj, że będziesz prowadził życie pełne, jeśli nie będziesz. Pan Jezus, kiedy zaczynał coś robić, On najpierw oddalał się od apostołów i On spędzał czas na modlitwie. Spędzał czas na modlitwie. Pamiętacie, co powiedział Pan Jezus w ogrodzie Getsemane do uczniów? Wstańcie i módlcie się, abyście nie popadli w pokuszenie. Nie będziesz odnosić zwycięstwa nad pokusami, jeśli nie będziesz się modlić i czuwać. Chciałem was zachęcić tym krótkim słowem, abyśmy byli świadomi tego, że nieprzyjaciel chce zniszczyć twoje i moje życie, ale Bóg dał nam obietnicę. I naprawdę to, co jest ważne, jeśli chcemy odnosić zwycięstwo, to komora modlitwy, dyscyplina chrześcijańska, tak? Że On na nas planuje, On ciągle szuka sposobu powstać, abyśmy będę już mówił długo. Niech Pan błogosławi to słowo w naszych sercach. Ja wierzę, że Bóg napomina swój Kościół, abyśmy byli czujni, abyśmy nie byli nieświadomi rzeczy. Oczywiście Bóg nas kocha, Bóg troszczy się o swój Kościół, ale miejmy tą świadomość, że On ciągle planuje, On planuje zniszczyć twój związek, On planuje zniszczyć twoje dzieci, On planuje zniszczyć twoją relację z Kościołem. Bądźmy czujni, bracia i siostry, bo kiedy jesteśmy czujni, to wtedy jesteśmy świadomi tego, że to się toczy walka, walka o nasze życie. Chciałem się pomodlić o to słowo, aby Pan nas chronił, dawał nam mądrość i także duchowe uszy, byśmy słyszeli i byśmy mogli. Diabeł używa Słowa Bożego, tak wiele złapać na takie kłamstwa diabelskie. Dzisiaj wierzący są podzieleni diabelskie. Jest moc i siła. Pan chce błogosławić, On nie chce podzielać ludzi. On chce błogosławić, bo On oddał życie swoje za Kościół.
Ojcze, dziękujemy Ci za Twoje słowo. Panie, modlę się o Twój Kościół, Panie, abyś otworzył duchowe uszy, Panie, oczy i serce, byśmy mogli, Panie, rozpoznać ten właściwy głos. Panie, prowadź nas swoją drogą, Panie. Daj nam serce czujne, Panie. Daj nam umysł, Panie, przebudzony, Panie, odnowiony w Twoim słowie, byśmy mogli rozpoznać, Panie. Abyśmy nie dawali się wciągnąć, Panie, w tą zasadzkę diabelską, którą diabeł toczy o nasze życie i życie naszych bliskich. Panie, dzisiaj chcę budować mur modlitwy, Panie, razem z Kościołem, Panie, o każdą osobę tutaj na tym miejscu. Chcemy, Panie, wznosić mur modlitwy, Ojcze, abyś chronił nasz Kościół, nasze rodziny, nasze dzieci i abyś nas zachował od wszelkich pułapek diabelskich, Panie. I abyś dał nam otwarte oczy i uszy, Panie, byśmy mogli rozpoznać ten właściwy głos naszego pasterza. Panie, Ty powiedziałeś, że Twój słyszy Twój głos i za obcym nie pójdzie. Każdego dnia, Panie, dzisiaj każdego dnia przypominał i mówił do nas, Panie, napominał nas, Panie, prowadził i przypominał, Panie. Byśmy, Panie, mogli iść Twoją drogą, Panie. Byśmy nie dali się zwieść, abyśmy nie przyjęli, Panie, żadnego kłamstwa, które diabeł chce zasiać w Twój Kościół. Prosimy Cię, Ojcze, jeśli jest jakaś twierdza w naszym umyśle, Panie, w naszych sercach, którą przyjęliśmy, Panie, jakieś kłamstwo, Panie, ucz nas, Panie, czytać, Panie, nam zrozumieć Twoje słowo, by nikt nas nie zwiódł, Panie. Dziękujemy Ci, Panie, za słowo prawdy i dziękujemy Ci za wszystko, Panie. Przyjmij sobie i cześć. Amen.